Jak siatkówkę trenowałem, to nienawidziłem tego ćwiczenia.
No, pochylić się jeszcze, wysunąć się bardziej do przodu. No, ciśnij.
No, muszę się ustabilizować.
<laughs> Dancing! <laughs> No, mogliśmy zacząć od prostszego, nie? Na jednym.
Nie, no nie, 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 to jest po prostu... Nie, jak się nie ćwiczy równowagi, to się...
No jasne.
No ciągną dwójki. O!
Dobra. Powiedzmy, że, yy, powiedzmy, że jesteśmy w miarę rozgrzani. Jak u Ciebie jest stanie na rękach?
O nie, nie istnieje.
Nie? Czyli zrobimy sobie stań na rękach i dwójeczkę możemy rozciągnąć, nie? W tej pozycji. Później drugą.
O! Trzy kręgosłupówki, Chryste.
No. Już koniec? No dobra, możemy zrobić. Dobra, zróbmy to już do końca. O, dobrze.
Tu się powinien zmieścić.
<laughs> Dobrze, żyjesz?
Pewnie, że żyje.
I od razu, i od razu już noga idzie. Już. Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to! I bęk, mamy! Patrz jakby za siebie, a nie obok. No. Elegancko. Dobra, więc wejście na linę jest standardowe, za wyjątkiem używania nóg, nie? Ciśnij.
Nie no, ja mam... Mogę to tylko na nogach zrobić.
Dobra, to zejdź bez, bez nóg, ale powoli, no. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra.
Dobra, kochani, ciśniemy, bo ja się to zaraz ugotuję, a jeszcze ten skok o tyczce, nie?
Tak.
Więc yy, poka <laughs> pokażę yy, z dwa ćwiczenia yy, takie, które są kluczowe w skoku o tyczce i tu była powiedzmy faza wzlotu do góry, a później to, co trzeba zrobić nad poprzeczką i przed nią.
Tam. Tam.
Więc najłatwiejsze tyczkarskie ćwiczenie wygląda tak. Powtarzasz teraz czy później?
Yy, wiesz co?
<laughs>
Mama! Kids, don't try this at home.
I to już jest bardziej przypomina fazę skoku, czyli prawa noga ugięta, lewa wyprostowana. I hop. Oh. <laughs> No.
W pewnym wieku życia mężczyzna zdaje sobie sprawę ze swoich ograniczeń.
<laughs> Ale spróbować możesz po prostu no, nogi z dołu do góry.
Nie, nie, nie. Nie, Piotrze. Nie. Przy tym ćwiczeniu powiemy quits.
<laughs> Dobra. No. No, mamy rozgrzewkę za nami. Idziemy skakać. Klaps. Chwytasz sobie ją jak ci wygodnie na razie. I teraz wkładasz sobie na bark. Czyli tak. O właśnie. I teraz drugą ręką, czyli tą chwytasz tutaj. I teraz przekręcając ręce do góry, tyczka idzie w górę i w takiej pozycji biegniemy do dołu, do dołka.
Sru, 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 sru.
Try, ty, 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 ty.
Przenoszę.
Wkładam w dołek i się odbijam z lewej nogi.
Łup.
Easy?
Zawsze, zawsze, zawsze brzmi to banalnie, później okazuje się, że zupełnie tak nie jest.
Easy, easy. <laughs>
Powiedz mi, dlaczego y, niektórzy mają czarne ręce, a niektórzy nie. O co chodzi?
No i właśnie, tu teraz mamy taki przykład. Tutaj tyczka jest obklejona na magnezję. Czyli tak jak ćwiczy, czyli tak jak ciężarowcy, tak jak my ćwiczyliśmy na drążku czy coś, no to za, no, mamy białe ręce od magnezji.
Ciężarowcy na przykład.
A ja, ja jest, stosuję taką technikę, troszeczkę trudniejszą, e, trudniejszą, może nie, że trudniejszą, po prostu inną. Czyli nakładam sobie klej na, na, na rękę i na plaster i ja już jestem przyklejony.
Teraz pytanie mam takie, dlaczego to jest takie lekkie, skoro y, taki wielki chłop jak ty jest w stanie polecieć tam na tym, a to się na dodatek nie łamie?
Więc tak, to są tworzywa bardzo trwałe, czyli mamy tutaj akurat jaska, używam włókna szklan, szklanego, jest jeszcze włókno węglowe.
Hmm?
One są tworzywami bardzo, bardzo elastycznymi i bardzo trwałymi. Jak już wcześniej rozmawialiśmy za kulisami, się stosuje też w innych dziedzinach, czyli na przykład w łodziach czy, czy w windsurfingu. I teraz moje pytanie, bo powiedziałeś, że ta tyczka jest lekka, tak? Więc teraz tak.
Relatywnie wydawałoby się, że taki przyrząd mógłby ważyć więcej.
No jasne, to to możesz odłożyć. Ta tyczka, którą to możesz odłożyć, a ta tyczka, która jest lekka, czyli y, y, robimy tak, tak jak robiłeś, czyli zakładam na bark tą rękę, odwracamy tą tyczkę tak do biegu, podnosimy, no i teraz biegniesz powiedzmy sobie z tą tyczką, nie? Tak, tak, <laughs> tak by było dobrze, gdyby tak, gdyby, gdyby i teraz, i teraz jeśli chodzi o wagę.
Przestała być to lekka tyczka.
I teraz biegniesz sobie powiedzmy z tą tyczką, biegniesz, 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 no opuszczasz, opuszczasz ją, no dalej biegniesz, biegniesz.
No, no, no.
No i teraz biegniesz i teraz trzymasz. No biegnij. Znaczy się trzymaj, nie, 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 ale <laughs> patrz, to ja ci pokażę.
<laughs>
Podnosimy ją do góry. I teraz jak ją trzymasz w tej pozycji, to musisz się wypowiedzieć, czy ta tyczka jest lekka, czy nie.
Nie.
<laughs>
Nie. Nie.
Nie jest.
Nie, w tej pozycji już nie jest lekka, tak.
W tej pozycji już nie jest.
Dobrze, jest! No i zaliczony.
Znowu nie w tą stronę.
No ja nie będę tego komentował, wiesz? <laughs> Tyle ci powiem.
Igrzyska olimpijskie w Japonii. Jeszcze trochę czasu, a zarazem już można powiedzieć, że za pasem, za rogiem to już niedługo się odbędzie. Już masz cel w głowie? Mówiłeś, że nie lubisz presji. Domyślam się, że ten cel na Tokio i Tokio to w ogóle jest presja.
No jest presja i, i jak, jak już wcześniej wspomniałem, sam ją sobie troszeczkę narzucam, no bo jestem osobą ambitną i zwłaszcza w tym, co robię, czyli w sporcie. Tokio to już, to już, to już nie można mówić, że to już jest e, daleki, odległy termin, to już faktycznie jest za chwilę i dla nas, dla sportowców, dla trenerów ten okres przygotowawczy z, tak naprawdę zbliża się ku końcowi, e, no bo ten cały cykl przygotowań czteroletni, e, no już teraz został rok i trochę, więc
Piłkarze mają ligę, koszykarze mają ligę, siatkarze mają ligę. Wy macie meetingi międzynarodowe, ale takim zwieńczeniem pracy lekkoatlety są Igrzyska Olimpijskie.
no nie każdemu jest dane być na tym podium, na tym podium Igrzysk Olimpijskich, no ale jest to dla nas no, na, niewątpliwe. Najwię- byłby to największy sukces, jeśli, jeśli by się udało wskoczyć na, na to podium. No i każdy sportowiec myślę, myślę, że do tego dąży. Mistrzostwa świata są też prestiżową, jakby prestiżowymi zawodami, ale jednak te igrzyska, ta cała olimpiada, to całe przygotowanie to jest to, o co walczymy.
Skoczkowie z kadry koledzy czy rywale?
Skoczkowie z kadry zdecydowanie koledzy i w ogóle my jako skok o tyczce to jest już wiadomość ogólnoświatowa, jesteśmy jedną wielką rodziną. Nie wiem w sumie z czego to wynika, ale każdy sobie zawsze pomaga. Jest to zdecydowanie dyscyplina jednoosobowa i każdy swoją rzepkę skrobie, ale mimo wszystko każdy sobie pomaga i jest do siebie życzliwy.
Fair play?
Fair play zdecydowanie. Jak mówiliśmy dzisiaj o podcinaniu tyczek, ja jestem spokojny o to, że żaden z moich rywali, kolegów nawet o tym nie pomyśli, bo mówię, zawsze sobie pomagamy i to jest fajne, bo to...
Czy nie jest tak też z młociarzami, z, z ludźmi, którzy... No, ki, słyszałem od kilku przedstawicieli lekkiej atletyki.
Ale chyba tak jak tyczkarze to nikt nie ma. Myślę, że my jesteśmy troszeczkę jak surferzy. Ta, ta, ta tyczka jest trochę specyficzną konkurencją i myślę, że, że fajnie, że jestem na tym miejscu i że jestem tyczkarzem, bo, bo to jest naprawdę wspaniałe przeżycie.
Chcę wystartować w Tokio. Co muszę zrobić, żeby w nim wystartować? Taką samą drogę pewnie ty masz, bo też żadnych z góry ułatwień nie dostałeś.
Yy, nie, zdecydowanie nie. W, w Polskim Związku trzeba zawsze być na najwyższym topie i udowodnić swoją jakby formę w roku olimpijskim czy w roku danych mistrzostw. I tak jest tym razem, trzeba skoczyć pięć osiemdziesiąt, żeby pojechać na te igrzyska olimpijskie, więc jest to <laughs> dosyć wysoko, no ale myślę, że, że jeśli ktoś myśli o tym, żeby wskoczyć na, na miejsce na podium, no to, no to nie będzie to sprawiało większego problemu, żeby skoczyć to minimum.
Czy uważasz, że jest to ciężkie do zrobienia? pięć osiemdziesiąt? To jest bardzo wysoka odległość.
Myślę, że tak.
To jest bardzo, bardzo wysoko.
Myślę, że myślę, że pięć osiemdziesiąt, myśl, zdecydowanie jest tak, że przyzwyczailiśmy ludzi, kibiców do tego, że pięć osiemdziesiąt to, to jest normą, a tak naprawdę to już jest naprawdę poziom światowy i nie zawsze jest tak, że, że to nam łatwo przychodzi, to naprawdę już jest kawał wysokości. Dobrze! Pełen pro, no kurde. Bardzo dobrze. No elegancko, panie!